W tym odcinku wydałem wszystkie swoje pieniądze na ulepszenie swojego seta na box p p rapy kropka p l. Dzisiaj losujemy dwadzieścia milionów, jeżeli chcesz wygrać, zostaw łapkę, suba i w komentarzu napisz swój nick. W dzisiejszym odcinku, widzowie, ulepszymy naszego seta właśnie na box p p rapy kropka p l, bo mamy seta czterdzieści dziewięć aktualnie, który no wiadomo najlepszy nie jest, ale pomyślałem, że jak już mamy te siedemnaście milionów, to zrobimy chociaż sobie seta minimum tak pięćdziesiąt, może nie całego, tak jedną część chociaż sobie ulepszymy. I sprzedamy oczywiście te wszystkie fragmenty i zobaczymy, ile w sumie nam zostanie. Może uda nam się coś jeszcze ulepszyć. Trochę właśnie siana tutaj nakopałem, e, także musimy tylko to przerobić właśnie na diamentową część i lecimy ulepszyć to na pięćdziesiąt. Tylko musimy kupić właśnie jeden net nowy pył. Jeszcze na rynku, na rynku niestety nie ma takich właśnie, e, tanich rzeczy, jeżeli chodzi o Josha. Są po szesnaście milionów, to prawie wychodzi tak samo jak za właśnie ten odłamek. No nie wiem, no może pięćset tysięcy taniej, więc średnio, w sensie wyjdzie tak samo, tak obstawiam, że wyjdzie właśnie tak samo, no wychodzi szesnaście, no to siedemset tysięcy jest niby taniej właśnie za spodnie Josha, ale jeszcze je mam, więc musimy ulepszyć sobie <laughs> właśnie buty Josha na pięćdziesiąt i zostaje nam tylko osiemset tysięcy, no powiem wam, że dosyć, dosyć mało, ale totalnie teraz te ceny na serwerze są mega duże. Zostało nam tylko w sumie bania do ulepszenia, jeżeli chodzi o właśnie seta pięćdziesiąt. Jeszcze sprzedać te fragmenty, które są po mega drogiej cenie, więc idealnie wystawiamy za czterysta czterdzieści tysięcy, wydaje mi się, to powinna być spoko cena, za czterysta czterdzieści tysięcy jak najbardziej spoko. Mam nadzieję, że szybko się sprzeda. czterysta czterdzieści tysięcy sobie po prostu wystawimy wszystkie fragmenty, zobaczymy, ile nam w sumie zostanie siana z tego. Na razie widzę, że się nie sprzedaje. Z tego plus minus powinniśmy mieć z pięć milionów, może coś takiego. Więc całkiem spoko start, jeżeli chodzi po sprzedawaniu itemów. Ja to w ogóle dobrze wystawiam, bo się kurczę coś nie sprzedaje, a dziwne, bo wystawiam właśnie najtańsze na rynku, no chyba że są jakieś o wiele tańsze od najmniejszej ceny. Po czte-, aha, nagle są po czterysta tysięcy, kurczę, najtańsze. Ja się wątpię, że potem się powinny sprzedać, chociaż poczekamy, zobaczymy. Lecimy na strefę eventową, zobaczymy, e, czy może ktoś się tam bije właśnie na tej strefie. Wiecie, tutaj gracz, który, nie wiem, miałbym szansę czy coś takiego. Dostaje sobie w ogóle mega duże hity, w ogóle muszę sobie też fowa zwiększyć na Quake Pro, bo ciężko się ja szczerze gra. Dostaję sobie mega, mega duże hity właśnie od graczy. Nie wiem czemu, ale naprawdę duże hity sobie dostaję. Mega mnie to denerwuje szczerze. Ziomka, który mógłby sobie zginąć i to w bardzo szybkim tempie. On ma ten talizman odporności, ale szczerze powinniśmy sobie na luzie z nim dać radę. Jeszcze jakby sobie dostał osłabienie, też by naprawdę było spoko. No właśnie ma ten talizman odporności, który mega mu blokuje hity. Ja zapomniałem go wziąć z Denzel Chesta mojego, więc może się by one v one z innym graczem, na przykład z tym mrówkiem, który mógłby sobie też oczywiście tutaj zginąć. On ma talizman właśnie speeda i chyba właśnie atakuje jego kolega, który kurde ma seta czterdzieści siedem niestety. Nie wiem, czy mi się udała z nim pójść one v one z tym właśnie mrówkiem. Robię tego zioma z dorszy, mam nadzieję, że tutaj mu uda mi się go zabić, chociaż ten talizman odporności robi taką robotę. On na pewno jest jakiś mega drogi z tego, co mi się wydaje. No patrz, jak on mu dosłownie blokuje hity, w sensie daje mu mega dużą odporność. Ten ziomek jest aktualnie nieśmiertelny na serwerze, albo ja nie wiem, o co chodzi, serio. On dostaje sobie takie małe hity, Że aż ja chyba muszę wziąć sobie ten talizman, tylko żeby sobie zaraz nie zginął. Oczywiście dostaliśmy sobie drugi raz po prostu podświetlenie z trucizną niestety, więc musimy może poszukać inną osobę, która nie ma talizmana i ją zabić na przykład. Ten ziomek w ogóle z talizmanem, no i sobie padł. Mamy pięć tysięcy prawie rankingu, więc całkiem, całkiem spoko. Tam widzę, że jest jakiś inny ziomek, który sobie po prostu kopie wełnę niebieską i go naprawdę będzie łatwo zabić. Już to widzę. Dostał sobie też od razu podświetlenie, więc mega fajnie. Jest jakiś ziomek sobie w kratce, który by sobie zginął najprawdopodobniej. Chociaż nie wiem, czy on nie ma... Nie no, chyba nie ma żadnego talizmanu, więc bez... A nie, dobra, ma talizman odporności, więc tu będzie też ciekawa klepa, ale zabiliśmy za plus czterdzieści trzy, wychodzimy sobie stąd oczywiście bardzo szybko. Nie wklejamy się do tego następnego ziomka, któremu będą bardzo, ale to bardzo szybko strzelać totemy. Ciekawe w ogóle, ile punktów za niego dostaniemy. No, żeby tutaj zginąć, byśmy musieli dostać tak szczerze osobienie, ale on sobie tutaj nie powinien raczej wyrobić, tak mi się wydaje. No i za plus zero, bo już go oczywiście tutaj zabiliśmy. Mamy dwadzieścia sześć sekund, żeby pójść na spawna. Niestety nie możemy się jakoś stąd wybugować, bo chociaż może gdzieś w takim sposobem mam pomysł w sumie, jak możemy stąd wyjść, chociaż dobra, nie da się inaczej niż... Myślę, że te fragmenty na rynku dosyć ciężko schodzą, więc będziemy musieli wystawić trochę taniej, jeżeli chcemy bardzo szybko zarobić. No za czterysta czterdzieści tysięcy byłem pewny, że się sprzedadzą, niestety no tak nie wyszło, więc zobaczymy w sumie, po ile tak na rynku chodzą najtańsze. Co widzę, chodzą po czterysta właśnie pięćdziesiąt tysięcy, coś takiego, więc wystawię to za czterysta trzydzieści, żeby szybko się dosyć sprzedało. Może powinienem to stawić w sumie na losowanie runy, ale to po prostu już w najbliższym odcinku wylosujemy jakąś runę, żeby w miarę nasze perki ulepszyć. Prawie pięćdziesiąt dni na serwerze, a ja nadal nie mam full perków, no trochę jednak wstyd. Dobra, i widzę, że fragmenty się sprzedają, mamy trzy miliony na rynku, ciekawe, czy tak z pięć milionów może dobijemy. Lecimy na strefę eventową, zobacz, kto się tam bije, bo przed chwilą mieliśmy dobre właśnie bitki tutaj na tej strefie, więc raczej ktoś się tutaj powinien bić. Biorę może też ten talizman w sumie odporności, nam się przyda i to bardzo. Mamy tutaj kolejną osobę w bardzo to bardzo słabym secie, hitniemy go, żeby nam tutaj nie zlogał ziomek, oczywiście z tą różą i on nawet się nie rusza i dostaliśmy plus pięć punktów, więc mega spoko. Dobra, jest jakiś ziomek tutaj, bardzo to bardzo słabym secie, może mi nie zloga, no i oczywiście się ze mną bije, więc bijamy mu tutaj totem, pierwszy, drugi, trzeci totem, czwarty, on powinien zaraz chyba uciekać, piąty, szósty, chyba ma full właśnie Q totemów, ale ja bym go chciał bardzo, to bardzo zabić. I sobie nie wyrabia, no mamy o wiele lepsze perki od niego i jeszcze ta róża, no nie powinien sobie wyrabiać, chociaż jakimś cudem sobie wyrabia na tych koksach, nie wiem jak, ale no może mu jakoś totem jeszcze zbijemy, nie wyrabia jednak i za plus sto czterdzieści osiem zabiliśmy go, więc o takie rankingi mi też chodziło, żeby taki gracz tutaj właśnie pozabijać. Kolejnemu właśnie padają totemy cały czas, więc powinniśmy go też tutaj bardzo, ale to bardzo w szybki sposób odesłać na spawna. Więc zabiliśmy za plus pięć punktów, od razu się wkleił jakiś ziomek, on ma ten talizman odporności, ja się z nim nie chcę bić, więc chyba widzowie stąd po prostu uciekniemy. Już widzę, że po prostu cała gildia się tutaj zebrała, żeby mnie zabić. No z tym talizmanem odporności no to nie padniemy, chociaż dostajemy truciznę i zaraz chyba powinniśmy jakieś osłabienie też dostać. A dobra, raczej bez problemu uciekniemy stąd, tak mi się wydaje. Nie no, bijemy w tyle osób, że Będzie, widzowie, ciężko, jeżeli chodzi o tutaj niezginięcie, chociaż raczej tak się nie powinno stać, no bo jak zginiemy tutaj, no to jednak minus trzysta dostaniemy. No kurde, to jest już dosyć dużo, minus trzysta punktów, no nieciekawa sprawa. Nie mam też niestety z tego co widzę dużo fajerwerek, więc jak będą mnie po prostu gonić, to wlecę tutaj już oddam tego killa. Trzeba się tu, widzowie, jakoś stąd kurde wyjść, no i w taki sposób wychodzimy. Mamy osiemnaście fajerwerek, mam nadzieję, że nas nie będą gonić. Jeżeli będą nas gonić, no to kurde już oddam tego killa, bo mamy szesnaście fajerwerek, jakoś dużo to nie jest. Dobra, widzę, widzowie, że są tu następni gracze, których byśmy na luzie zabili. Więc bez problemu powinniśmy raczej im tutaj spuścić łomot, tylko ten gracz ma naprawdę duże lagi. No i zabiliśmy za plus dwanaście punktów. Ile w ogóle killi na tej strefie robimy? Już mamy prawie pięć tysięcy sto rankingu, więc mega, mega spoko. Ci gracze mają naprawdę duże lagi, a ten ziomek jest sobie no niestety na cheatach i właśnie mnie bije, jedząc sobie po prostu koksy w biegu. No niestety tak to wygląda. Mam nadzieję, że w najbliższym momencie na serwerze rapy to zablokują, bo kurczę, trochę to jednak już denerwuje, że taki gracz sobie po prostu ma seta trzydzieści i sobie je w biegu koksy jakimś niemożliwym sposobem. Dobra, pewnie jakieś cheaty z ratem czy coś, ale no on jest ogólnie, mi się wydaje, że nie do zabicia. Chociaż w sumie jakby teraz nie jadł koksu, byśmy go mogli no zabić, no i zabiliśmy nawet cheatera za plus trzy punkty. Dużo naprawdę killi w tym odcinku robimy. Może już z dziesięć zrobiliśmy. Goni następną osobę. Ma też bardzo słabego seta, czterdzieści pięć secik, no jakoś do najlepszych nie należy, wiadomo. Ale tego gracza raczej bez problemu zabijemy. Pada mu już pierwszy totem, drugi, trzeci, czwarty totem za plus pięć punktów. Wyrzucimy sobie tylko może te niepotrzebne itemy trzydzieści. Wezmę sobie ten talizman odporności w razie, gdyby ktoś mi robił plecy. Mam kolejną osobę, która ma seta mega słabego. Jakiś nawet nie wiem, co to jest za set, bo nie pokazuje nawet go, więc powinniśmy go tutaj bez problemu też zabić. On też ma w ogóle ten biały duszek, jakby go wyrzucił też przy okazji, by było mega spoko. Zabije mnie raz jakiś jego chyba kolega, w sensie po prostu... Ej, on ma w ogóle ten talizman dropu i czy go też zabijemy? On ma chyba dobre perki, bo nie dostaje sobie właśnie dużych hitów. Musiałby dostać osobienie, żeby sobie zginąć, ale jednak nie, za plus siedemnaście go też zabiliśmy. Kolejna właśnie seria killi tutaj <laughs> wpada na nasze konto. On rzuci nam tego białego duszka, byłoby spoko, tylko nie wiem, czy właśnie chce go... Nie no, on go nie chce właśnie wyrzucić, a myślałem, że tutaj nam go odda, ale no będziemy musieli w takim razie go po prostu złapać na wędkę jak najbardziej. Kurde, jakbyśmy go... Dobra, złapaliśmy go na wędkę i teraz go odknokować w jakiś sposób i go w miarę zabić. Czy teraz go znowu kolega w sensie po prostu Pikachu, no i sobie niestety uciekł, bo go nie zdążyłem odknokować, ale tego gracza na przykład Pikachu znowu zabić też było spoko. pięć tysięcy dwieście rankingu prawie w naszym koncie, więc całkiem, całkiem dużo. Dobra, mam tutaj następną osobę i to jest znowu ten sam ziomek, który przed chwilą prawie sobie od nas zginął. Mam nadzieję, że... O kurde, co ja w ogóle zrobiłem? <laughs> Niepotrzebnie tą wędkę użyłem. Przez to chyba nam ten ziomek ucieknie. To jest właśnie najgorsze, że ja nie mam tego talizmanu speeda i to nam mega trudnie, jeżeli chodzi o bicie się z takimi graczami, którzy nam uciekają, bo jednak no trochę nam to trudniej, bo nie możemy ich dogonić, przez to nam tacy gracze właśnie uciekają. Dostał sobie podświetlenie, prawie sobie zginął, mam nadzieję, że zaraz do jakiegoś trapa nie wpadniemy, bo tam widzę, że chyba ktoś wchodził do trapa, kurde, tak jakbyśmy sobie jednak zginęli, no nie było to nic by jednak fajnego. Polecimy na tą strefę, zobaczymy, czy może na tej strefie bez serii się ktoś bije. Tutaj jakiś, wiecie, gracz, który byłby w miarę jakiś dobry, czy coś takiego. Założę sobie może jeszcze tylko Totem, żeby tutaj nie było w razie jakiejś sytuacji, gdzie bym mógł zginąć, ale tak jak możesz zauważyć, na tej strefie dosłownie nikt się nie bije. Na tej strefie bez strefy, niestety, no trochę ta strefa eventowa gdzieś raczej temu przyjęła serwer, albo ja wbijam w złych godzinach, bo kurde jestem jednak na H jeden, a zawsze na tym H jeden bije się właśnie najwięcej osób i tam niestety nikogo nie ma. Chyba tam, nie wiem, jakiś gracz może pojedynczy leciał, ale tak, niestety nikt się tam nie bił, nawet, nawet na siłce dwa. Ostatni raz zmień C H na C H jedenaście, żeby tutaj zabić jakiegoś gracza. Mam w razie co ten talizman siły, więc zakładam szybko klatę i zobaczę, gdzie są jacyś gracze. Na przykład jacyś tacy, wiecie, mega, mega sobie gracze. I mam kolejnego ziomka, który kopie sobie właśnie wełnę niebieską, co mi zloga, na całe szczęście mi nie zlogał, więc zabijamy go w tym momencie. No może dziesięć punktów za niego dostaniemy, żeby on tylko sobie nie wyrobił, by dostał podświetlenie raczej by sobie nie wyrobił. Musimy to wejść do niego jakby do klatki i w takim sposobem go bić, padał pierwszy totem, już nawet nie zakładał totemów, za plus siedemnaście punktów zabity gracz, więc mega, mega. Jest następny ziomek w secie czterdzieści trzy Kapitana Ameryki i ma też, widzę, że miecz Kapitana Ameryki, więc na spokojnie jakbyśmy go zabili za plus siedem punktów, mega, mega spoko. Nie, ale w tym odcinku naprawdę wbiliśmy dużo rankingu, trzysta chyba rankingów wbiliśmy, może trochę, no trzysta dwadzieścia rankingów wbiliśmy, więc mega, ale to mega dobrze. Widzimy się, widzowie, jutro w odcinku, wiadomo, o czternastej, bo robimy daily, wbijajcie też na Discorda po fajne teksturpaki na rapy. Widzimy się jutro i siemano, yo.